Dzień dobry Państwu, nazywam się Marek Wasilewicz. W domu aukcyjnym DESA Unicum zajmuję się grafiką artystyczną. Mam wielką przyjemność pokazać, przedstawić dzisiaj Państwu Carmen, książkę, czy właściwie tekę graficzną, która powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Tutaj jest nazwisko artysty, Picasso, znane nazwisko, nie trzeba artysty przedstawiać. Picasso był nie tylko wybitnym malarzem, ale też wybitnym grafikiem i można powiedzieć wyżywał się w tej technice. W tej technice osiągał różne rozwiązania, które potem przenosił na płótno, więc grafika była dla niego czymś bardzo istotnym. Carmen to cyganka, w której zakochuje się żołnierz. Historia jest taka spopularyzowana przez operę Bizet, że ta miłość, ta fatalna namiętność sprowadza go na mielizny, on zaczyna zachowywać się niemoralnie, za-, zaczyna zachowywać się źle. Poproszono Picassa o sporządzenie ilustracji do tej książki. Myślę, że to była dla niego jakoś bliska jego sercu historia, dlatego że po pierwsze traktuje o namiętności, a po drugie dlatego, że rozgrywa się w Hiszpanii. To nie są klasyczne ilustracje. To, co tutaj Państwu pokazuję, to jest cała opowieść, ale to są takie wkładki, które się rozkłada i kolejne karty są e, grafikami Pabla Picassa. To zostało stworzone w technice suchej igły, można powiedzieć, że szlachetnej technice, dlatego że daje stosunkowo mało mm, dobrych odbitek. E, Ta książka powstała w trzystu dwudziestu egzemplarzach. E, Prezentowana tutaj nosi numer sto sześć. To, co jest wyjątkowe w tym egzemplarzu, to to, że trzydzieści jeden plansz zostało sygnowanych własnoręcznie przez Picassa. Zapewne dlatego, że dał to w prezencie Stanisławowi Dawskiemu, wybitnemu polskiemu malarzowi i grafikowi, z którym się przyjaźnił, kolegował. Razem działali w komitecie UNESCO i wydaje się, że artysta, geniusz chciał dać koledze coś, co było oznaczone jego genialnym podpisem. Mamy do czynienia z rzeczami najwyższej jakości i jeżeli on to podpisał, to znaczy, że on przybił temu stempel, że uznał, że te odbitki są naprawdę, naprawdę dobre. Proszę Państwa, zapraszam do licytacji, bo nie fizycznie, na aukcję grafiki dawnej dziewiętnastego maja do licytowania Carmen Pabla Picassa.